Cześć, słuchajcie, muszę jeszcze raz nagrać. Nagrałam przed chwilą wideo. Robiłam sobie soczek grejpfrutowo-cytrynowy z moim miodkiem pysznym, moich pszczółek. No i już myślałam, że będzie super nagrane. Przeglądałam to wideo i się okazało, że nagrało mi tylko pół twarzy, w sensie, że kadr jest tak ustawiony był, że widać jakby tylko pół twarzy. No i stwierdziłam, że no kurde, muszę nagrać jeszcze raz, ale soczek już zrobiłam, więc nie będę go robić drugi raz, bo właśnie go piję. Ale jest pycha, polecam, zamiast pomarańczy, to przepis jest na napój pomarańczowo-cytrynowy i go robię zawsze na prezentacji, za każdym razem jest pyszny. Połowa cukru wystarczy, ja w ogóle nie dam cukru, dam troszkę mojego miodu, który jest, w którym była macerowana mięta, słuchajcie, i to jest w ogóle mega. Jakby maceracja miodu, czegokolwiek w miodzie. Ja robię miód z lawendą i robię miód z miętą po moim sezonie pszczelarskim. I to jest pyszne. W ogóle lawendowym jest sztos, no nie? Jest przepyszne. No ale dobra, dzisiaj nie o tym. Słuchajcie, ja przychodzę do Was z taką informacją, wiadomością, trochę też zabawą, pomysłem moim. Jest dużo takich opinii, że Thermomix 7, przez to, że jest czarny, nie pasuje do każdego wnętrza, każdej kuchni. Nie wiem, czy się zgadzam z tym. Wydaje mi się, że może tak nie być, ale chciałabym to sprawdzić i zrobić sobie takie wyzwanie, które nazwałam, słuchajcie, i uważam, że ta nazwa jest super. Mój Thermomix, Twoja kuchnia. I polegałoby to na tym, że jadę do Waszej kuchni, jakiejkolwiek, ktokolwiek się do mnie zgłosi i ma kuchnię, którą chciałbym mi udostępnić na 5-10 minut. To jest po prostu jedno, dwa zdjęcia, żeby zrobić jakby jak on się prezentuje w danym kolorze, w danym wnętrzu. No i to będę po prostu wstawiać na Instagrama, na Facebooka. Też, żeby sobie trochę portfolio zrobić fajne. Uważam, że to jest naprawdę dobry pomysł i warto byłoby to zrobić. I będę mega w ogóle wdzięczna, jeśli Wy chcielibyście mi w tym pomóc zupełnie bezinteresownie. Bo nie wszystko musimy robić za coś, prawda? Więc fajnie byłoby mieć taką, wiecie, trochę radość nawet z tego, że robimy taki projekt po prostu razem. I każda kuchnia będzie na pewno super i jakby każde zdjęcie w każdej kuchni wstawię na moje media społecznościowe. Oczywiście szczególnie zależy mi na takich kuchniach nieuniwersalnych. Moja kuchnia jest dosyć uniwersalna, jakby nie ja ją urządzałam, ona już tak została mi dana, że tak powiem. Ale jest dość uniwersalna, nie ma tu w niej nic szczególnego, więc on się prezentuje ok po prostu, nie? Ale ciekawa jestem, jakby się prezentował w takich kuchniach, wiecie, które mają bardzo specyficzny styl albo bardzo specyficzny kolor, taki, no, bardzo bym była ciekawa. W białej kuchni, całkowicie jakby gdzieś wszystko białe, też byłoby fajnie zrobić takie zdjęcie.
Więc jeszcze raz będę mega naprawdę szczęśliwa, jeśli Wy bylibyście w stanie wyciągnąć do mnie tą pomocną dłoń i pomóc mi po prostu zrobić ten projekt. Byłoby super. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? A jak miałoby to wyglądać? No także po prostu dajecie mi znać, że słuchaj, mogę zrobić u Was zdjęcie. Ja przyjeżdżam, stawiam Thermomix, robię zdjęcie i nie zawracam Wam głowy. Chyba że oczywiście chcemy sobie porozmawiać, nie wiem, kawę się napić czy coś, to bardzo chętnie. Ale generalnie nie zawracam Wam głowy, żeby też no, komuś problemu po prostu nie stwarzać, że czas mu zabieram, prawda? Więc tak miałoby to wyglądać. Fajnie byłoby, naprawdę się cieszę. Jakoś mam takie, wiecie, nadzieję, że fajny to z tego wyjdzie projekt. Coś jeszcze Wam chyba chciałam powiedzieć. No nie wiem. A, wiem. Jeszcze będzie fajna jedna rzecz w tym tygodniu. Także możecie śmiało śledzić moje media społecznościowe, bo będzie konkurs. Będzie bardzo fajna sprawa, bardzo fajna rzecz do wygrania. Właśnie a propos Thermomixa. Także zapraszam do śledzenia mojego profilu. Mega mi będzie miło, jeśli udostępnicie to moje nagranie. Jakby żeby to się rozeszło. Jeśli skomentujecie, nie wiem, nawet słowem mój Thermomix, Twoja kuchnia, byłoby super. W sensie, wiecie, to mi pomoże, jakby, żeby to szerzej poszło, żeby ten zasięg internetu zdobyć, szczególnie, że przez ten weekend byłam mega leniwa, bo byłam na wyjeździe i no nie robiłam nic w Thermomixie, w sensie takim, żeby to wstawiać w internet. Także, wiecie, spadły mi trochę zasięgi, że tak <laughs> powiem. No i żeby coś fajnie działało w internecie, no to potrzeba ludzi do tego, prawda? W sensie, że ludzie muszą pomóc w tym, żeby właśnie to się klikało, żeby były jakieś komentarze, żeby były udostępnienia, żeby były polubienia. Mega mi będzie fajnie, jeśli będziecie w stanie mi w tym pomóc. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki i czekam na wasze odzewy po prostu. No, mam nadzieję, że nikt nie oleje mnie i nie będzie, wiecie, także no, wszyscy mają to w nosie i nikt po prostu się w to nie zaangażuje, no nie? Także że trzymam kciuki za siebie i za Was, żeby było super. A i wiecie jeszcze czego nie dodałam? Jeszcze nie dodałam, że nie tylko w różnych kuchniach, w sensie kolorystycznie, ale też jeszcze fajnie byłoby sprawdzić to w dużych, ale szczególnie w małych kuchniach. W takich, wiecie, niektórzy mówią, że mają bardzo malutką kuchnię i nie ma miejsca na Thermomix, to ja bardzo chętnie też bym zrobiła zdjęcia w takiej kuchni, gdzie mogę go postawić i ona jest bardzo malutka, gdzie rzeczywiście jest na mega mało miejsca, mega mało blatu, nie? Także jeśli macie taką malutką kuchnię, dajcie mi proszę znać.
Słuchajcie, jeszcze jedną rzecz Wam powiem a propos projektu Moja kuchnia, Mój Thermomix, Twoja kuchnia. Nie trzeba sprzątać. Nie musicie sprzątać. Ja właśnie zrobiłam zdjęcia w swojej kuchni, więc widać, że na zdjęciu po prostu nie widać tego, że szafka jest umazana, że jest odciski jakichś palców dzieciaków, no, że jakieś tam, nie wiem, kropeczki sobie od, nie wiem, od czegoś, jakieś brudne po prostu na płytkach. Tego nie trzeba szorować i nawet podłogi nie odkurzyłam do tego zdjęcia, bo po prostu tego nie widać i będziemy robić te zdjęcia tak, żeby w sensie, że nie musicie sprzątać mieszkania, sprzątać tej kuchni, szorować, nie? Nie chodzi mi o to. Jedyne, co warto zrobić, to po prostu zdjąć z blatu nadmiar rzeczy. Ja tak właśnie zrobiłam, że zdjęłam z blatu rzeczy, których tam niepotrzebne są, żeby stały, żeby było po prostu jak najmniej rzeczy na blacie. I zrobiłam zdjęcie w swojej kuchni i nie widać, że jest <laughs> brudna, że tak powiem. A moja kuchnia nie jest zbyt czysta, bo kto mnie zna, ten wie, że my jesteśmy mega bałaganiarzami i moje dzieci to jest po prostu dramat, jeśli chodzi o trzymanie porządku w domu. Także tym się nie przejmujcie. I ja nie jestem też panią z białą rękawicą i nie będę chodzić i sprawdzać waszego porządku. Jest mi naprawdę wszystko jedno, jaki macie porządek w domu lub bałagan. Ja mam bałagan prawie zawsze. Prawie 100% czasu jest w domu bałagan. Mimo że się bardzo staram, no ale wychodzi jak wychodzi. Także tym się w ogóle nie przejmujcie i jakby nie skupiajcie się na tym. Chodzi o to, żeby zrobić fajne zdjęcie w waszej kuchni mojego Thermomixa 7. I tyle.